Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w kolejną niedzielę. Dzisiaj 31. Niedziela Zwykła. Moi drodzy, dzisiaj mamy tekst, który jest jednym z moich ulubionych. Nie wiem, czy Wy macie takie teksty Ewangelii, Pisma Świętego, które Was zawsze poruszają, które są dla Was ważne i które albo do których sami sięgacie, albo Pan Bóg przy różnych okazjach Wam je podsuwa. I chciałbym się z Wami podzielić tym tekstem. Dzisiaj tekst o Zacheuszu. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto, a pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa. Któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali: do grzesznika poszedł w gościnę. Lecz Jezus stanął i rzekł do Pana, lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Ewangelia notuje nam niewiele imion osób, które tak gdzieś pojedynczo spotkały Jezusa. Często to są osoby anonimowe, ale tutaj jest zanotowane jego imię, Zacheusz. Zacheusz oznacza czysty, ale popatrzcie, jego życie jest niejako zaprzeczeniem jego imienia. Zacheusz jest grzesznikiem, tak go też ludzie postrzegają, tak go postrzega tłum. Do grzesznika poszedł w gościnę. I dlaczego go tak postrzegają? No bo celnicy to była grupa, która w ogóle jak czytamy Ewangelię, to widzimy, że jest utożsamiana z grzesznikami. Dlaczego? Bo raz pewnie, bo są kolaborantami, czyli współpracują z okupantem, pobierając dla niego podatki. Po drugie, no, często wykorzystywali swoją pozycję, żeby bogacić się w sposób nieuczciwy, pobierając też więcej dla siebie. I tutaj ta grzeszność niejako Zacheusza jest podkreślona przez to, że on był zwierzchnikiem celników, czyli już nie tylko zwykły celnik, ale zwierzchnik ich i był bardzo bogaty, nie tylko bogaty, ale bardzo bogaty. To jest zaprzeczenie tego jego imienia. I tak go postrzegają ludzie i tak pewnie patrzy też na siebie Zacheusz. Do tego dokłada się jeszcze jego uwarunkowanie fizyczne. Był niskiego wzrostu, nie? Być może ludzie się z niego śmiali. Właśnie mamy czasem obraz takich, nie? Gdzieś w głowie bogatych ludzi, często takich się rysuje karykaturalnie, nie? Grubych, niskich. I tak od razu gdzieś być może staje, przynajmniej przed moimi oczami, taki Zacheusz.
I to pewnie wpływało też na to, jak on na siebie patrzy. I to jest pytanie też o nas, jaką ja mam historię życia, jakie ja mam uwarunkowania fizyczne i jak inni na mnie patrzą i jak ja na siebie patrzę. Ale w Zacheuszu jest też coś dobrego. Jest w nim dobre pragnienie. Chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest. Ta konieczność, nie? To nie jest jakieś tam byle jakie pragnienie czy jakaś tam chęć. Koniecznie. I popatrzcie, co robi Zacheusz, aby zrealizować to pragnienie, tą chęć. Dlaczego on chce widzieć Jezusa, tego nie wiemy. On przekracza niejako właśnie tą swoją historię życia, to kim jest, bo też pewnie jakąś ma pozycję, no jako bogaty, jako mający jakiś urząd poważny, nie? To przekracza to i przekracza też swoje uwarunkowania fizyczne. No mógł opuścić ręce i powiedzieć, no nie, ja nie mam szans przybliżyć się do Jezusa. Raz, to kim jestem, to mnie przekreśla. Po drugie, no jestem niski, no to się nawet nie dopcham do Jezusa. I mógł tak sobie powiedzieć i zostać, i byśmy go dzisiaj nie znali. Ale Zacheusz przekracza to. I co robi? Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć. I to też jest niesamowicie ważne dla nas. Czy ja potrafię przekroczyć, czy ty potrafisz przekroczyć właśnie swoją historię życia, to kim jesteś, to jak jesteś też postrzegany przez innych, czy potrafisz przekroczyć też swoje patrzenie na siebie przez uwarunkowania fizyczne, żeby zobaczyć Jezusa, żeby chcieć Go zobaczyć, zrealizować to pragnienie, to dążenie. I on się wspiął na sykomorę. Co jest twoją i moją sykomorą? Co musisz, co muszę ja zrobić, żeby zobaczyć Jezusa i co robię w moim życiu? Nie? To są bardzo ważne pytania. I teraz dochodzimy do tego momentu, można powiedzieć w jakiś sposób kluczowego, na to, jak patrzy Jezus na niego. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Spojrzał w górę. Wiecie, Bóg, tak sobie myślę, że naprawdę On ma wszystkie powody do tego, aby patrzeć na nas z góry. No bo jesteśmy naprawdę niczym wobec Niego. To nam przypomina tą prawdę pierwsze czytanie. Panie, świat cały przy Tobie jak ziarnko na szali, kropla rosy porannej, co padła na ziemię. Świat cały jest jak ziarenko na szali. Jak położymy takie ziarenko na wadze takiej wielkiej szali, to nawet ona nie zadrga, nie? I takie ziarenko, cały świat jest jak ziarenko wobec Boga, a co dopiero ja, który jestem znowu jakąś niewielką cząstką całego kosmosu.
A jednak Bóg ma wielką miłość i wielką troskę o nas. Zresztą to o tym też nam przypomina całe pierwsze czytanie. Nad wszystkim masz litość, bo wszystko w Twej mocy. Oszczędzasz wszystko, bo to wszystko Twoje, władco miłujący życie. I tak patrzy Jezus na Zacheusza. Patrzy z miłością, nie patrzy właśnie wyniośle. Nie? My mamy takie powiedzenie, patrzeć na kogoś z góry. A Jezus spojrzał w górę, czyli patrzy z dołu na Zacheusza. I jak patrzy? Po pierwsze mówi do niego Zacheuszu. Popatrzcie, on nie mówi do niego grzeszniku, człowieku. Zna jego imię i zwraca się do niego Zacheuszu. Być może Zacheusz nawet zapomniał o tym imieniu, zapomniał tym, kim jest, a Jezus mówi do niego czysty, zejdź do mnie, zejdź prędko, bo chcę się u ciebie zatrzymać. Nawet nie chcę, muszę. Także Bóg do każdego z nas mówi po imieniu i popatrzcie, Bóg nie patrzy na Zacheusza przez pryzmat jego grzechów, ale patrzy tak w całej takiej, można powiedzieć, czystości, odsuwając te grzechy na bok. Zresztą pierwsze czytanie mówi takie ładne rzeczy. Oczy zamykasz na grzechy ludzi, by się nawrócić. Bóg zamyka grzechy, zamyka oczy na moje i twoje grzechy. Nie chce na nie patrzeć i nie chce na nas patrzeć przez pryzmat naszej historii, naszych wyborów, złych wyborów, ale chce zobaczyć w nas to, co jest dobre. I to jest spojrzenie Ojca, kochającego dobrego. Każdy rodzic, myślę, że patrzy na swoje dzieci, dostrzegając to, co jest dobre, nie chce widzieć to, co jest złe. My to często też jako nauczyciele w szkole dostrzegamy, nie? Że właśnie rodzic to zawsze broni swojego dziecka, widzi w nim to, co jest dobre. I to pewnie właściwie tak ma być, bo to pozwala dziecku rosnąć, rozwijać się. Nie? Bo gdyby rodzic widział to, co jest złe i nieustannie to piętnował, no to nie ma przestrzeni, żeby dziecko mogło się uwolnić od tego, co jest złe. Oczy zamykasz na grzechy ludzi, by się nawrócili. I tak patrzy Jezus na Zacheusza, właśnie zamykając oczy na jego grzechy. I dalej Jezus mówi, muszę zatrzymać się w twoim domu. Tam mieliśmy, Zacheusz koniecznie chciał zobaczyć Jezusa, a tu Jezus musi się zatrzymać w jego domu. Nasza konieczność, jak my mamy w sercu takie wielkie pragnienie spotkania Boga, zobaczenia, kim On jest, doświadczenia Go, to Bóg niejako jest przymuszony. Możesz przymusić Boga do tego, aby się zatrzymał w twoim życiu, aby przyszedł do twojego życia. I co się dzieje? Popatrzcie, takie spojrzenie miłości Pana Boga na człowieka, na Zacheusza, zmienia go.
W całym tekście, jak go przeczytacie, nie ma ani jednego słowa ze strony Jezusa, które by jakoś moralizowało Zacheusza, żeby Jezus mu zwracał na coś uwagę. Po prostu Jezus jest z nim. Jezus mu okazuje miłość, Jezus pokazuje mu to piękno, można powiedzieć w ten sposób, jego głębi. I Zacheusz doświadcza swojej przemiany. Bo co się dzieje? Zacheusz wstaje i mówi: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś w czym skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Także bliskość Boga zmienia człowieka i myślę, że to jest klucz, moi drodzy, do tego, żeby dokonywała się przemiana nasza i innych. Zobaczyć, doświadczyć tego spojrzenia Bożego, tej miłości. Dlatego nieznacznie karzesz upadających i strofujesz, przypominając, w czym grzeszą, by wyzbywszy się złości w Ciebie, Panie, uwierzyli. Przypominając, w czym grzeszą, nie? Przez swoją delikatność, swoją miłość. I dzisiejszy świat próbuje nam, można powiedzieć, zamknąć oczy na nasze grzechy. To jest logika świata, nie? Żeby nie widzieć grzechu, żeby to, co jest grzechem, nie nazywać grzechem. A z drugiej strony chce nam wmówić, że Bóg właśnie patrzy na nasze grzechy, że On czatuje. Próbuje zupełnie odwrócić, a Słowo Boże nam pokazuje coś odwrotnego. Bóg zamyka oczy na nasze grzechy, i otwiera nasze, żebyśmy je widzieli, żebyśmy mogli po prostu do Niego przyjść i powiedzieć: Panie, tak, ja je widzę, Tobie je oddaję i proszę Cię, wierzę w Ciebie i chcę się zmienić. To jest logika miłości. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy. Pan jest dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. Pan podtrzymuje wszystkich, którzy upadają i podnosi wszystkich zgnębionych. Chcę na koniec Ci powiedzieć, że Ty jesteś tym takim Zacheuszem. I Bóg chce do Ciebie powiedzieć, jesteś Zacheuszem, jesteś czysty. Patrzę na Ciebie z miłością, zamykam oczy na Twoje grzechy. Chcę Cię przyjąć po prostu i pragnę, żeby Twoje życie stawało się piękne. I tak jak kończy dzisiejsza Ewangelia, albowiem Syn Człowieczy przyszedł odszukać i zbawić to, co zginęło. Niech to słowo dociera do tych, którzy zginęli i niech usłyszą, że Bóg chce się u nich zatrzymać dzisiaj, w tym dniu. Podsuńcie tą dobrą nowinę tym, którzy się pogubili. Szczęść Boże, dobrej niedzieli.